Cześć kochani! Dzisiaj story time na temat pewnej aplikacji, która znacząco ułatwia mi życie. I wow, zaskoczenie, tym razem nie będę mówić o potasie, tylko o po prostu zdrowszym wyborze, jeżeli chodzi o produkty y, spożywcze. Jest taka aplikacja jak Zdrowe Zakupy. Mi ją polecił lekarz nefrolog z naszej stacji dializ. I powiem Wam, że to jest złoto. Żałuję, że mam A D H D i wiecznie zapominam wszystko zeskanować, bo później, kiedy w domu sobie o tym przypomnę, zdarza mi się, że skanuję jakiś produkt i on w ogóle nie <laughs> powinien wylądować w tym domu. Pamiętajcie, że rzeczy, które ja tutaj pokażę, jak będę je skanowała, to nie oznacza, że osoby dializowane, czyli takie bez nerek, mogą je spożywać. Ja nie mieszkam sama, a tylko ja w tym domu się dializuję, więc y, bierzcie to pod uwagę. Pierwsza rzecz, jaką zeskanujemy, to jest kolagen shot. To akurat sobie wymyśliłam przy odchudzaniu, że, że na kości, wiecie, coś tam. Ale jeszcze tego nie piłam, bo zapomniałam skonsultować, czy w ogóle mogę. Jak ktoś z Was wie, to napiszcie mi w komentarzu. Aplikację ściągamy przez y, swój sklep Play, y, Play Store, tak? Jest na Androidzie, bo już nie pamiętam, jak to się nazywa. Czy tam App Store na iPhone'ie. Będziemy skanować. Yy, chciałabym Wam to jakoś tak pokazać w czasie rzeczywistym, czyli tak klikamy sobie tutaj. No, no. Ajajaj. Matko. Yy, zdrowe zakupy. Dobra, wracaj tu. Skanuję sobie kod kreskowy i wyskoczyło wszystko na temat tego produktu. Przede wszystkim, co mnie interesuje, to to, że wyskoczyło, że jest zdrowy. Yy, czyli trafia do koszyka, ok, można go spożywać. Teraz zeskanuję coś takiego. Ja to kupiłam w czasie fazy na y, kuchnię azjatycką, bo bardzo lubimy. No i to był błąd, bo wyskakuje mi, że mam to ograniczać. I ja sobie tutaj mogę w tej aplikacji sprawdzić, z jakiego powodu mam to ograniczać, bo jeżeli się okaże, że tylko ze względu na sól, którą akurat ja mam ok, sód mam zawsze albo za niski, albo ledwo w normie, więc ok, jeżeli będzie to dotyczyło wyłącznie soli, dla mnie ten produkt nadal będzie ok, ale sobie mogę zawsze sprawdzić. Tylko że Pod spodem mam jeszcze taką podpowiadajkę i tu mi wszystko pokazuje, ile to ma kalorii, tłuszczu, kwasów nasyconych, że są węglowodany, ile, w tym ile to jest cukru, ile to ma białka, to, to jest mega mm, potrzebna rzecz. No i yy, no to ląduje, że ograniczaj, ok, pewnie ze względu na tą sól. Stwierdziłam, że spróbuję też tranu z apteki, to też nie mój, ale pokazuje mi, że to jest produkt świetny, więc super. No spróbowałby nie być. Hummus. To skanujemy i <laughs> mówi mi, super, znalazłeś nowy produkt. I ja nigdy nie mam czasu na to, żeby to robić. A byłoby fajnie, gdybym to robiła, bo wtedy no byłoby to problematyczne z moim wzrokiem przeczytać ten opis. Ech, trzeba to spisać, wszystkie te produkty tutaj, bo jest prześlij zdjęcia produktu i później ci wyskoczy, żeby tam powpisywać. Ja się teraz nie będę w to bawić, ale kiedyś myślę, że to zrobię, bo to się przyczynia do rozwoju tej aplikacji. Im więcej produktów, tym fajniej. Następnie skanuję zwykłą śmietanę, żeby sprawdzić, czy do... Dobra. Okej. No to teraz produkt, który na pewno nie będzie dobry. Syrop. Taki, wiecie, ze sklepu. Skanujemy. Wyskoczył. I co? Miałam rację? No, miałam. Ograniczaj. Ale tu piszę, czemu ograniczyć? Ze względu na cukry proste. Czyli widzicie, to jest pomocne nie tylko dla nas dializowanych, ale dla wszystkich. Dla ludzi, którzy muszą uważać na cukier. Na pewno też dla osób bezglutenowych, którzy chorują na celiakę, to się przydaje, bo tam też są zawsze pokazane rzeczy typu właśnie ten gluten, jeżeli w czymś jest. Nie będę teraz się bawić w sklep i tutaj wszystkiego wyjmować i skanować, ale co Wam chciałam powiedzieć, na co zwracać uwagę skanując? Właśnie na to, żeby sobie to dopasować do siebie indywidualnie. Bo jeżeli Wy wiecie, że Wam na przykład sód bardzo zaszkodzi, w sensie sól, to będziecie się stosować do tego właśnie, że wyskoczyło ograniczaj. No, jeżeli ze względu na sól, a masz problem z solą, to się posłuchamy tej aplikacji. Ja się chciałabym jej słuchać, żeby kupować tylko produkty świetne, ale no nie jest tak łatwo, bo albo one są dużo droższe, albo po prostu jest ich mało. Czasami muszę kupić coś, co nie jest świetne, ale już ze składem dobry mnie zadowala. Natomiast co zrobić w momencie, kiedy wyskoczył nam jakiś produkt i on ma tam napisane, że ograniczaj albo totalnie unikaj. On chyba się stosuje nazewnictwem świetny, dobry, ograniczaj, zły. Coś takiego. I nie wiem, wydaje mi się, że unikaj tam też jest. W każdym razie yy, okej.
Aplikacja daje nam możliwość mm, kupienia innego produktu, który spełni nasze potrzeby, bo potrzebowaliśmy po coś ten produkt, ale będzie lepszą wersją. W sensie to nie jest jeszcze pod wszystkimi produktami, ale zauważyłam, że pod większością jest, wyskakuje tam pod spodem coś takiego jak alternatywny zakup, czyli że w tej samej, jakby w tym samym gatunku produktów yy, podpowie Ci coś innego, jakiś taki zdrowszy zamiennik i myślę, że to jest spoko opcja. Mamy tam też zawsze podaną kalorykę produktu, cały skład. Yy, aplikacja sama sobie stwierdza, czy to jest szkodliwy produkt, czy nie, ale Ty też możesz sobie przejrzeć skład. I właśnie, gdyby ten hummus już był w tej liście, ja bym nie miała problemu. Ja go nie kupiłam, to mi <laughs> koledzy z Mysłowic wrzucili kiedyś do torby, że mam zabrać, yy, bo ja bym nie rozczytała, co tu jest w tym, a poza tym ja humusu nie mogę, więc nie pomyślałabym o tym, żeby kupić humus. Wy też, dializiaki, nie możecie humusu. Znaczy możecie, ale nie dużo. Bo humus jest z czego? Z ciecierzycy. Ciecierzyca ma dużo potasu. Chyba że zrobicie domowy na ciecierzycy płukanej. To już jest lepsza opcja. Na pewno też zdrowsza. Ale nie zawsze jest czas, żeby zrobić wszystko od from the scratch, od zera w domu. Także polecam Wam tą aplikację. Podłubcie sobie w niej. Ona jest darmowa. Tam nie ma tak, że trzeba jakiś kupić subskrypcję i potem ją przedłużać, czy, czy cokolwiek. Ona jest darmowa i polecam ją używać. Wszystkiego dobrego, kochani. Trzymajcie się.